Dzień dobry, nazywam się Dorota Skakuj, pracuję w Muzeum Ziemi Biłgorajskiej w Biłgoraju. Aktualnie w naszym muzeum prezentujemy wystawę zatytułowaną Nasze Biłgorajskie. Wystawa ta może być niejako inspiracją dla uczniów, dla nauczycieli, dla przeprowadzenia lekcji pod takim właśnie tytułem Nasze Biłgorajskie. Chodzi o zwrócenie uwagi na to, co jest stricte związane z regionem biłgorajskim, co świadczy o naszej specyfice i wyjątkowości. Oczywiście nigdy nie da się przedstawić wszelkich aspektów tego zagadnienia, niemniej jednak zawsze warto zwrócić na takie najistotniejsze, na takie, które zawsze i każdemu kojarzą się z regionem biłgorajskim. I w tym momencie należy zacząć chociażby od takich aspektów jak samo miasto Biłgoraj, powiat biłgorajski, ale też równina biłgorajska, a więc aspekty administracyjne i geograficzne, które niejako umiejscowiają ten teren, a w zasadzie też samo słowo biłgorajskie jako przymiotnik jest czynnikiem łączącym całą naszą wystawę, ale też i tę tematykę. Oprócz bowiem takich zagadnień jak powiat, czy miasto, czy też równina, mamy przede wszystkim szereg zagadnień etnograficznych, które niejako pokazują specyfikę regionu biłgorajskiego. Tutaj chociażby będzie strój biłgorajski, haft biłgorajski, to będą elementy plastyki obrzędowej, takie jak chociażby pisanki biłgorajskie, ale to także będą krzyże typu biłgorajskiego, czy chociażby sztandarowe rzemiosło z naszego regionu, jakim jest sitarstwo. To także będą takie zagadnienia jak chociażby napitki biłgorajskie, jak zielone piwo biłgorajskie, z którego kiedyś słynął Biłgoraj, ale dzisiaj także że dereniówka czy żurawinówka, a ponadto chociażby pieróg biłgorajski, krążałki biłgorajskie. Coś, co każdemu, kto przyjedzie na te tereny, proponuje się, żeby tego po prostu spróbował. Ale przedmiotami związanymi z regionem biłgorajskim mogą być także instrumenty muzyczne. Mogą to być właśnie, może to być suka biłgorajska, oktawki biłgorajskie czy bębenek biłgorajski. Instrumenty w zasadzie już zapomniane, ale niemniej jednak nadal wykorzystywane przez obrzędowe zespoły ludowe. A innym aspektem tego zagadnienia może być także Fauna związana z regionem biłgorajskim, jak chociażby gęś biłgorajska, czy tak zwany konik biłgorajski, którego do dzisiaj możemy spotkać w okolicach Florianki czy Szklarni pod Janowem Lubelskim. Oczywiście nie wyczerpuje to w żaden sposób zagadnień związanych z Biłgorajskim, bo jest chociażby nazwisko Biłgorajski. Jest ulica Biłgorajska umiejscowiona w zasadzie w różnych częściach naszego kraju, bo jest i w Lublinie, i w, we Wrocławiu. Są również inne aspekty, ale na te etnograficzne najbardziej chciałabym zwrócić Państwa uwagę. Jednym z najciekawszych aspektów etnograficznych wyróżniających region biłgorajski jest strój biłgorajski, zwany też czasami strojem biłgorajsko-tarnogrodzkim, noszonym w całym dorzeczu tutaj Tanwi i Łady. Zwłaszcza strój kobiecy zasługuje na uwagę, dlatego że był to strój najczęściej robiony w obrębie własnego gospodarstwa. Kobiety same musiały sobie i płótno utkać, ale też uszyć strój, odpowiednio go też ozdobić haftem. Te hafty z okolic Biłgoraja uchodzą za jedne z najbardziej archaicznych, w kolorze czerwonym, czarnym, czasami rzadko niebieskim. I są to hafty o takich też archaicznych, dawnych wzorach. I taki strój składał się, był wykonywany z płótna lnianego, składał się ze spódnicy, która była marszczona, z zapaski, a więc fartucha zdobionego haftem, z koszuli lnianej. Ponadto miał tak zwaną hamełkę i nadkrywkę, czyli taki długi pas, dwumetrowy pas płótna zakładany na głowę. Jako ozdobę używano korali, naturalnych czerwonych korali. Czasami jeszcze dodatkowo te korale były wzbogacone albo ozdobione srebrną czy złotą monetą. I oczywiście do tego chodaki ze skóry wołowej, ewentualnie trzewiki skórzane. Strój męski jest już strojem bardziej typowym dla strojów Lubelszczyzny i składał się taki strój z lnianych spodni albo wełnianych, w zależności od pory roku. Składał się też z butów tak zwanych tyszowiaków, czasami to też mogły być właśnie tak zwane chodaki ze skóry. Do tego była sukmana z brązowego płótna z niebieskim szemerunkiem, a więc tymi niebieskimi obszyciami. Czapki z czterema pomponami na rogach, tak zwanej gamerki. Ona miała jeszcze swoją lokalną nazwę Cztery Powiaty, Piąta Gubernia.
Skórzanej torby zwanej kalitą, tak powszechnej, że mieszkańców tych terenów nazywano kaliciarzami albo kaleciarzami, i skórzanego szerokiego pasa z ozdobnymi wytłoczeniami. Ten strój był już strojem najczęściej kupowanym, zwłaszcza sukmany czy, czy, czy te elementy skórzane na targach, na jarmarkach, bo jest już to tak zwane krawiectwo ciężkie i w obrębie własnego gospodarstwa raczej trudno byłoby to uszyć. Na głowie czasami zamiast gamerki noszona była, noszony był kapelusz z trawy psiarki, ewentualnie zimą czapka baranica. Tyle sam strój. Z ciekawszych elementów etnograficznych jest jeszcze oczywiście sitarstwo. Sitarze również mieli swój własny strój sitarski. Ten niestety się już jako taki nie zachował. Natomiast samo rzemiosło sitarskie pozostawiło po sobie wiele zwyczajów typu żałosne i radosne, ale też na uwagę zasługują przede wszystkim same sita. Sita, które były robione z końskiego włosia i płócienka tkały kobiety na takich niewielkich warsztatach zwanych krojscami. Natomiast mężczyźni oprawiali je w drewniane obręcze zwane łubami i zajmowali się też sprzedażą. Polegało to na tym, że jak wychodzili wczesną wiosną, to wracali często późną jesienią. Docierali nie tylko na okoliczne targi i jarmarki, ale także podróżowali po całej Europie i Azji, w zależności w jakim wieku, które linie zbytu były wtedy i popularne, i, i otwarte. Sitarze mieli własny strój, własny język zwany okrątkowym, własne zwyczaje. Byli najbogatszą grupą społeczną rzemieślników biłgorajskich, która niewątpliwie wpływała na zarówno sam Biłgoraj, ale też i na zwyczaje, jakie w Biłgoraju panowały. Z innych jednak aspektów etnograficznych możemy jeszcze wspomnieć o pisankach biłgorajskich. Były to pisanki pisane techniką batikową, pisane woskiem w kolorach często zielonym, granatowym, czerwonym. Polegają, polegało to na wielokrotnym nakładaniu i farbowaniu właśnie w wosku, w wywarze chociażby z cebuli, z buraka czy z kory różnego rodzaju drzew, z pędów żyta.
I one też były charakterystyczne dla naszego regionu, miały swoje charakterystyczne wzory, wzory paproci, ślimacznic chociażby, stare, typowe właśnie dla naszego regionu, które do tej pory są wykonywane przez mieszkańców powiatu biłgorajskiego i do tej pory możemy je zakupić i możemy je podziwiać. Kolejnym aspektem biłgorajskim typowym dla naszego regionu są krzyże drewniane, krzyże przydrożne stojące pomiędzy Biłgorajem a Janowem Lubelskim, tutaj w okolicy, charakteryzujące się tym, że oprócz tego, że był to krzyż, który miał normalnie dwa ramiona, poziome i pionowe, z tyłu u góry był zabudowany deskami, co tworzyło formę kapliczki. Czasami na tych krzyżach były jeszcze umieszczane elementy męki pańskiej, a czasami u góry był jeszcze dodatkowo umieszczany metalowy krzyż wykuty przez kowala. Ewentualnie mógł to być też kogucik czy półksiężyc. Kolejne aspekty to aspekty dzisiaj byśmy nazwali kulinarne, bo specyfiką naszego regionu jest pieróg gryczany, zwany też chreczniakiem czy krupniakiem, który wykonywało się z kaszy gryczanej, z ziemniaków i sera, i pozostałe składniki były już niejako właściwością każdej gospodyni, każda miała swój przepis. I ten pieróg jest do dziś dnia bardzo charakterystyczny, ale też były charakterystyczne krążałki czy krężałki, a więc małe kapustki kiszone w całości, też bardzo kiedyś popularne, a ponadto różnego rodzaju napitki. Dzisiaj mówimy o nalewkach z żurawiny czy z derenia, ale kiedyś bardzo popularnym napojem w naszym regionie było zielone piwo biłgorajskie, które wspominał nawet Jakub Teodor Trembecki, pisząc: zielone biłgorajskie jak lipiec się pije, a w głowie jak wino wianeczkiem się wije. Warto jeszcze wspomnieć o aspektach dotyczących przyrody lokalnej i pomijając już chociażby takie aspekty jak rodzaj sosny biłgorajskiej, że nasz, na naszych terenach też kiedyś taka występowała. Warto wspomnieć chociażby o gęsiach biłgorajskich, gęsiach, które niejako przywracane są na teren powiatu biłgorajskiego i które dzisiaj możemy spotkać w, między innymi we wsi Sól, a które były kiedyś bardzo popularne, potem jednak z różnych przyczyn gdzieś zanikły w hodowli.
I teraz niejako ich populacja jest odbudowana, odbudowywana. Są to gęsi może niewielkie, ale charakteryzujące się dużą zdrowotnością, dużą nośnością i dużą ilością pozyskiwanego puchu. No i oczywiście tutaj warto wspomnieć także o koniku biłgorajskim. Koniku, który kiedyś był w każdym małym gospodarstwie rolnym. Te koniki były niewielkie, one miały w kłębie do metra czterdzieści wysokości. Natomiast były to koniki bardzo zdrowe, wytrzymałe, bardzo silne, nie wymagały chowu stajennego. I te koniki próbował badać jeszcze w okresie międzywojennym profesor Vetulani z Poznania. Dzisiaj te koniki możemy zobaczyć między innymi w Roztoczańskim Parku Narodowym, możemy je zobaczyć na Floriance koło Zwierzyńca i możemy je zobaczyć chociażby w Szklarni koło Janowa Lubelskiego. Kolejnym aspektem, o którym warto wspomnieć, są instrumenty ludowe. Jednym z tych instrumentów jest suka biłgorajska, zrekonstruowana pod koniec dwudziestego wieku, ponieważ oryginalnych instrumentów już nie ma. Jest to instrument smyczkowy, na którym gramy w pozycji siedzącej techniką paznokciową. Instrument, który, jak się wydaje, stanowił wyposażenie wszelkich kiedyś kapel okolicznych, ludowych, a dzisiaj też niejako powoli przywraca mu się też miejsce i pamięć. Oprócz suki biłgorajskiej warto sobie zwrócić uwagę także na tak zwane oktawki biłgorajskie. Taki rodzaj instrumentu muzycznego, który był bardziej wykorzystywany do tego, żeby na nim uczyć się dopiero niejako grać, prostszy w swojej formie, z jednego kawałka drewna. I bębenek biłgorajski, który był wykorzystywany przez okoliczne kapele ludowe. Kolejnymi aspektami, które zasługują na przypomnienie, na uwagę, są inne aspekty etnograficzne. Tu chociażby mogą być takie elementy jak płot dranicowy, zwany też dranczastym, wyplatany właśnie z takich dranek, które, które można było też wykorzystywać jako element później po, po wygładzeniu, jako łuby do, do robienia sit.
Bardzo charakterystyczny rodzaj płota z tego powstawał. Mieliśmy też swoiste, charakterystyczne dla naszego regionu bramy z odpowiednim daszkiem, bramy wejściowe do gospodarstwa, ale także kolejny inny aspekt to jest chociażby garncarstwo i typowe dla naszego regionu siwaki. Mieliśmy w okolicy kiedyś około dwudziestu warsztatów garncarskich w dwudziestu różnych miejscowościach, ale też mieliśmy charakterystyczne dla naszego regionu tak zwane miski biłgorajki. Bardzo popularne w każdym domu kiedyś takie miski występowały. I znacznie, i znacznie współcześniejszy teraz element, ale już też nieobecny w domach, to chodniki chociażby robione z takich ścinków materiału, kolorowe, długie, bardzo kiedyś w naszym regionie popularne, wykonywane w dużej mierze w okolicy Frampola.
Hej, od Biłgoraja, bieluśka droga, chodźże Maryś stary, nie bądź tak sroga. Dana, oj danejka moja, kochanejko dziewczyno moja, dana, dana, oj danejko moja, kochanejko dziewczyno moja. Kupiłem korale swojej dziewczynie, kupiłem jej wstążki krasne w Lublinie. Wstążeczki zabrała ze mnie, się wyśmiała.
Nie chcę cię, nie chcę, na
Wstążeczki zabrała ze mnie, się wyśmiała.
Nie chcę cię, nie chcę. Nieraz cię ja nieraz wstążeczki brała, jeszcze ci nie razu nie wymawiała. Tyś raz wstążki kupił już, żeś mi wymówił, nie chcę cię, nie chcę, na dana. Tyś raz wstążki kupił już, żeś mi wymówił, nie chcę cię, nie chcę.